Dobra, słuchajcie baśń. Mamy pierwszą w nocy, to zaczynam. Był kiedyś stary, bardzo mądry mnich. No i miał swoich wychowawców, wychowanków. Było kilka osób, było kilka osób, które wychowywał. No, nauczał swoich mądrości. Był to mnich, który no już był w podeszłym wieku i uznawany był za najmądrzejszy na świecie wśród wszystkich. No jeden z jego uczniów, jego z, jeden z jego uczniów, młody mnich, wpadł w wielką, w wielką frustrację. Mówił: mędrcu, ja kurwa, znaczy się kurczę, nie mogę nic osiągnąć w życiu, mam zero wstrzemięźliwości, wszystko mnie rozprasza. Mnich kazał mu dużo medytować i skupić się tylko na celu, jaki ma, czyli połączenia się z duszą i, duszą i energią, z otoczeniem, przyrodą. No i super. No i ten młodszy mnich próbował, ale doszedł do wniosku, że w sumie to kurczę dalej jest w jakimś stopniu roz, rozniechany. Czasami po prostu wychodzi z domu, traci czas na spotkania towarzyskie, nie jest taki spokojny. No i mówi: kurczę, nie rozumiem, co się stało, mędrcu, że dalej nie potrafię znaleźć tej symfonii z y, przyrodą. No i mnich mu opowiedział, że dawno, dawno temu miał on, miał on straszną historię. Mianowicie, kiedy był jeszcze młody i szukał... Co mówiłem? Czy zacząłem czytać czat i Dawidzie takie głupoty pisze, a że mnich ten stary opowiadał, że kiedyś był młody, no i też szukał właśnie spokoju i symbiozy i, i, i chciał się wyciszyć. I w związku z tym, yy, w związku z tym, yy, w związku z tym yy, wziął i kurwa, nikt nie pytał, opowiadam baśń, Mitrox, gratuluję dla Wysockiego, mega spoko. Yy, no i ten stary mnich yy, kiedyś był młody, jak był młody, jak był młody, no to poszedł też szukać symbiozy z otoczeniem i z przyrodą. I w tym celu zostawił w tyle, dosłownie, sprzedał dom, zostawił cały majątek, oddał wszystko i pozostał sam. Poprosił tylko od miasta o mieszkanie <laughs> socjalne, tak by powiedzieć, taką lepiankę, w której będzie mógł siedzieć i medytować, skupić się na, skupić się na, skupić się na Bogu, na przyrodzie, na energii. Czyli na tym, co ważne, k***wa myszka. Ale yy, po pierwszym miesiącu było mu trochę... Yy, o, nieważne. Po pierwszym... K***wa, mapa. Po pierwszym yy, miesiącu, po pierwszych dniach było mu trochę samotnie już w tym domu. Yy, było mu już trochę...
No szkurwa! No i Wikson, Elu, opowiadam baść, synie. Wikson, jebał cię pies i stary, kurwa. Zresztą jeden chuj. Wracając. Pie- widzowie, otwieram palnie Wiksona na czacie. No i wracając. Yy, ten starszy mnich poczuł się już trochę samotny w tym domu i w związku z tym poprosił jakby burmistrza tej okolicznej wsi, żeby mieć jakieś zwierzątko. No i burmistrz powiedział: okej, dam ci kota. No i dał mu kotka. No i miał kota, ale po pewnym czasie pierdolony Wikson w dupę jebany. No i dostał tego kota, ale po pewnym czasie, a, no i wracając, yy, kota trzeba było karmić, no nie? No więc musiał chodzić codziennie do tej wsi po mleko i to go ciągle brało i odwracało jego uwagę. Nie mógł się skupić na tym, co jest ważne, czyli na, na medytacji, oddaniu się Bogu, a więc już taki wkurwiony na maksa, żeby nie chodzić codziennie. No ja dole. Ćpunkiu. Więc żeby poprosił miasta, poszedł do miasta i poprosił, że żeby nie chodzić codziennie do miasta. Ja pierdolę. Nie wiem, kurwa, co to za rozgrywka jest. Wracając. Taro mu jest trzecim levelem. Poszedł do miasta i poprosił, z racji tego, że musi karmić tego kotka mlekiem, poprosił, żeby dali mu... Yy, że poprosił, żeby dali mu yy, krowę. To jakby miał krowę, to by nie musiał chodzić do, po mleko do miasta, no nie? No i dała mu ta wieś tą, dała, dali mu krowę. No i jak dostał krowę, no to już miał kota i krowę, ale kurwa, no tą krowę trzeba było doić. Yy, krota trzeba było doić. Yy, krowę trzeba było doić, żeby kro- kota napoić. O. I <laughs> yy, w związku z tym yy, doił tą krowę, karmił tego kota, już nie był taki samotny, ale no kurwa dalej nie mógł się skupić, dalej się nie mógł skupić na tym, co najważniejsze dla niego tak naprawdę, czyli yy, zgodność energii. Yy, w związku z tym zdecydował się, że jak już ma tą krowę i ma tego kota, to teraz kurwa musi karmić krowę trawą. A nie ma tyle trawy, bo krowa zjadła całą, całą trawę dookoła, więc powiedział, poszedł do miasta i poprosił, żeby powiększyli mu... Yy, kurwa, myszka. Żeby powiększyli mu pole. Żeby powiększyli mu pole, żeby mógł żeby mógł mieć więcej trawy, bo trawa była mu potrzebna. Mianowicie dlatego, że dużo jego krowa jadła. No ale po czasie, kiedy już miał, kiedy już miał krowę, która jadła trawę, żeby dawała mleko, którą musiał dojść, które mleko wypijał kot, no to powiedział, kurde, ale bardzo dużo roboty, mam wielkie pole, mam krowę, mam kota, a fajnie by było, gdyby ktoś mi pomógł się opiekować tym gospodarstwem, bo ja też muszę
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Co ty kurwa debilu, nie umiesz się skupić na opowiadaniu i na grze jednocześnie?
coś jeść, a nie chcę sobie... No. Yy, żeby, żeby krowie dawać trawę i pielić, żeby gotować sobie obiady, to nie, nie miał tyle czasu, bo chciał się przecież skupić na medytacji przede wszystkim. Na medytacji się chciał skupić i na, na zgodzie z naturą. No nie? Dobra, i nie ma flesza. I teraz co cooldown? No i chuj. Yy, W P Jarvan. Z chuja. zero sześć zero sześć zero dwa pięć dwa Sion, granie pod topa, k***a, to są a mniejsza. No i, no i poszedł do miasta i poprosił miasta, że potrzebuje w związku z y, powyższym gospodyni domowej. Potrzebuje gospodyni domowej, która W P Poppy, która by mu pomogła gotować y, obiady, opiekować się polem, która by wydoiła krowę, która by nakarmiła kotka. No potrzebował pomocy domowej, takiej pobratanicy. No i dostał gosposię. No i tak miał tą gosposię. No i dalej medytował, modlił się do Boga, był taki spokojny. No ale trochę czasu minęło i on tak kurczę patrzy, a tak. Miał się skupić. Nie no. Dobra, jest ta Akali. Miał się skupić na... Nie no i challenge wyjebany, co to kurwa jest? Smurfkiu jebane w nocy, ćpunkiu. Dobra, piętnastka i szkoda czasu. Wypuść mnie, synu. Dobra, zajebiście. I w związku z tym... Nie no, chuj w ten challenge, kurwa. To jest pierwsza w nocy i takie cele w drużynie. No i patrzy tak ten y, mnich i ma tak, wielkie pole, ma wielkie pole, y, ma krowę i ma, ma ten, ma wielkie pole, ma, y, ma wielkie pole, ma y, gospodynię, ma z tą gospodynią dzieci, nawet nie ogarnął kiedy. Ona mu gotuje obiady, ma krowę, ma kota, ma cały dom i kurwa, on miał być yy, tym mnichem i miał mieć yy, spokojne życie i miałby żyć w zgodzie z Bogiem. A nagle tu ma dziecko, tu to, ma całą, yy, jak to się mówi, gospodarstwo domowe i on mówi, chyba gdzieś zbłądziłem, więc zostawił tą kobietę, zostawił to dziecko, rzucił w ogóle, zostawił tego kota, tą krówkę i uciekł z tego miasta w trzy dupy, żeby skupić się na byciu mnichem.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Podsumowując.
No i
Chłop miał kota, chciał mleko, to wziął krowę, a żeby ją nakarmić kupił pole, na której rośnie trawa dla krowy. Potem poszedł do miasta po dupeczkę.
tak. No i kiedy już od niej uciekł i wszystko zostawił, to wreszcie zrozumiał, co było powodem, że on zbłądził tak od Boga. I zrozumiał, że zbłądził od Boga dlatego, ponieważ tego jebanego kota on wziął. Przez tego kota, przez to, że wziął kota, całe jego życie się yy, zmieniło. I nauka z tej baśni powinna być taka, żebyście wyzbyli się w swoim życiu takich kotów, które was po cichu, powoli odciągają od głównego problemu. Koniec.
Wiksa, wjeżdża wiksa, pod językiem trzymam fiksa, podzespoły w toalecie, woda Red Bull przy bufecie.